Jezus, światłość świata. Gdzie ja bym dzisiaj był, Jezu ukochany? Ty wyrwałeś mnie z rąk diabła i opuściłem ciemności bramy. Bramę światłości mi otworzyłeś, moje serce i myślenie na czyste przemieniłeś. Jakie to szczęście mnie spotkało, że świętą krew za mnie przelałeś, by w niej mieć oczyszczenie i zwycięstwo nad wrogiem i już w światłości chodzić co dzień. Wtedy me życie przejrzystym się stało, bo to, co ciemne, odrzucone zostało. Dzięki Twej łasce, jaką mi okazałeś, i moje życie całkiem nowe się stało. Nie chcę z ciemnością mieć nic wspólnego, ale chcę być świątynią Boga żywego, który posłał Syna swego jako światłość świata. Chcę kochać Boga z serca całego, Pana Jezusa, siostrę i brata.